Czas najwyższy, zrzuciliśmy kurtki, zaczyna się robić ciepło na dworze, więc jest to moment, w którym każdy właściciel swojego samochodu przygląda się temu, czy jego klimatyzacja w samochodzie działa jak należy. U nas się zdarzył problem taki, że po stronie pasażera jest nawiew wyłącznie ciepłym, a właściwie gorącym powietrzem. Nie ma tam powietrza chłodnego, nawet jeśli klimatyzacja jest włączona. Zaraz tym problemem się zajmiemy.
W dzisiejszym odcinku wymiana takiego oto silniczka. Jest to silnik sterowania klapy temperatury strony prawej. Tak to katalogowo występuje. Fioletowy silniczek. Wiedzcie, że każdy silniczek, jeśli chodzi o nawiewy w autach, jeśli chodzi o grupę V A G, ma swój kolor. Każdy kolor jest od czegoś innego, łatwiej jest zlokalizować, łatwiej przy rozbieraniu zobaczyć, jak to wygląda. Silnik o oznaczeniu V sto pięćdziesiąt dziewięć. Jeśli wyskoczy nam błąd z takim silniczkiem, to będziemy już wiedzieć, czego on dotyczy. Co się dzieje w aucie? Pasażerka tego auta uskarża się, że jakby nie ustawiła climatronica, a mamy tutaj climatronic dwustrefowy, czyli osobno regulacja temperatury na lewą, prawą stronę. Jakby nie ustawić temperatury, cały czas grzeje, e, grzeje zamiast na przykład chłodzić w cieplejsze dni. Mamy wiosnę, e, warto byłoby wreszcie do tego zajrzeć, póki była zima, nie było takiej potrzeby. E, mogło nam e, grzać z tej prawej strony, nie było to problemem, no ale teraz jeśli mamy e, momentami już na dworze około dwudziestu paru stopni, warto do tego zajrzeć. Zresztą sami zaraz zobaczycie, jak ta wymiana będzie wyglądała. Żeby dostać się do tego silniczka, potrzebujemy zdjąć schowek. Jak to zrobić? Klucz ósemka, mamy u góry trzy śrubki i pod spodem bodajże dwa miejsca do odkręcenia, zresztą sami zaraz zobaczycie. Zabieramy się za demontaż. Cztery śrubki odkręciliśmy, została nam jeszcze tutaj ta jedna. Celowo jej nie odkręcałem, żeby na ten, ten schowek na czymś się trzymał, ale żeby nam nie wyłamał któregoś zaczepu. Tu jeszcze jedna rzecz z prawej strony trzeba zdjąć, tutaj podważyć płaskim śrubokrętem, jest tutaj specjalne miejsce na to, taką klapeczkę, tak żeby ten schowek nam ładnie tutaj zszedł. Dla tych, co mają tutaj, jeśli chodzi o otwieranie schowka, wszystko sprawne, trzeba zaznaczyć, że w tym miejscu mamy czujnik otwarcia tego schowka. Trzeba odpiąć, odpiąć tutaj wtyczkę. Dobra. Delikatnie opuszczamy schowek na dół.
Odpinamy tutaj z tyłu wiązkę, tak żeby można było wyjąć i schowek mamy wyjęty. W tej chwili możemy zajrzeć już do środka, zobaczyć, gdzie jakie silniczki się znajdują i zlokalizować ten silniczek, który u nas najprawdopodobniej jest uszkodzony. Klucz szóstka i odkręcamy te trzy śrubki. I trzecia. Silniczek odkręcony. Odpinamy wiązkę. I w tym miejscu musimy odhaczyć tą dźwigienkę, która idzie do silniczka. I tak wygląda zdemontowany silniczek. Oczywiście ta dźwignia pójdzie z powrotem w to samo miejsce. Tu mamy miejsce, jak ją ściągnąć i zamontować na, na nowy silniczek. Także przystępujemy do wymiany. Demontujemy, demontujemy ze starego silniczka tą dźwigienkę. Bierzemy nowy silniczek, zakładamy i zabieramy się za montaż. Dźwignia przełożona, trzy śrubki, kluczyk szóstka i skręcamy z powrotem. Trzy śrubki przykręcone, wpinamy wiązkę i możemy sprawdzić w sumie, czy ten silniczek działa, czy nie. Odpalamy zapłon, zmniejszamy temperaturę, zwiększamy i widzimy, że dźwignia powędrowała na samą górę. Dajemy na low i widzimy, że ta klapka w takim zakresie, w jakim byśmy chcieli, nam pracuje. Także kolejna taka mała naprawa, a wykonana własnoręcznie. Pozostało nam do założenia schowek, no czyli podpinamy tą wiązkę. Na tej wiązce jest czujnik otwarcia, otwarcia schowka, tak żeby nam się zapaliła lampka. W naszym przypadku akurat Robert tej lampki nie posiada. Poprzednik z jakiegoś powodu tą lampkę czy usunął, czy też zapomniał założyć, ciężko nam to stwierdzić. Takie auto już Robert kupił. Myślę, że w przyszłości na pewno tą lampkę sobie zamówi, dołoży, tak żeby to auto było jak najbardziej kompletne.
Um.
Kolejna tak naprawdę drobna naprawa, a bardzo ułatwi nam życie i uprzyjemni życie z naszym samochodem. I bardzo często w tych samochodach jest tak, że tak naprawdę drobną rzeczą, którą my możemy zrobić, nie mając jakichś wielkich umiejętności mechanicznych, możemy naprawić bardzo irytującą usterkę. My jak zwykle bierzemy się za kręcenie dla Was kolejnych materiałów, a Wy pamiętajcie, żeby wspierać nasze filmy. Filmy można wspierać?